Jak Robin Williams uratował moje dzieciństwo podczas rozwodu rodziców i szkolnego gnębienia, byłem ogromnym fanem Robina Williamsa. Dorastałem, oglądając jego filmy, i zawsze poprawiały mi humor, gdy miałem zły dzień. Pamiętam, jak miałem 12 lat, a moi rodzice przechodzili przez rozwód, co było dla mnie naprawdę trudne. Byłem prześladowany w szkole i czułem się, jakbym nie miał z kim porozmawiać. Pewnej nocy czułem się naprawdę przygnębiony i postanowiłem obejrzeć Panią Doubtfire. To był jeden z moich ulubionych filmów i pomyślałem, że może mnie rozweselić. Pamiętam, jak siedziałem na kanapie, oglądałem Robina Williamsa, który rozśmieszał wszystkich, i po raz pierwszy od długiego czasu poczułem się szczęśliwy. Zapomniałem wtedy o wszystkich złych rzeczach, które działy się w moim życiu, i po prostu się śmiałem. Po zakończeniu filmu poszedłem spać z uśmiechem na twarzy. Następnego dnia poszedłem do szkoły, a prześladowania nie przeszkadzały mi tak bardzo. Wiedziałem, że kiedy wrócę do domu, mogę obejrzeć kolejny film Robina Williamsa, który poprawi mi nastrój. Jego filmy pomogły mi przetrwać najcięższe momenty w moim życiu. Kiedy usłyszałem, że odszedł, byłem załamany. Czułem, jakbym stracił przyjaciela. Nadal oglądam jego filmy, gdy mam zły dzień, i zawsze poprawiają mi humor.